Czas na naszego eksperta, Rafała Kochanowskiego z firmy Trans Expert. Mam pytanie od pana Mateusza. Czy jeżdżąc autocysterną w mleczarni i zbierając mleko od gospodarstw, mogę jeździć w trybie out i bez zalogowanej karty w tachografie? Mówiliśmy o tym niedawno, ale chyba warto o tym przypomnieć, Rafał.
Tak, wracamy do tego pytania ponownie, bo pewnie wielu kierowców o to pyta i przewóz, odbiór mleka z gospodarstw rolnych jest bardzo częstym tryb, rodzajem przewozu i wielu kierowców o to pyta. Tak, jeździmy, możemy jeździć bez karty w trybie O U T i jest to jakby, wynika to z charakteru tego przewozu. Tutaj naprawdę nie trzeba jakichś specjalnych ceregieli, bo przy kontroli drogowej widać dokładnie, jaki pojazd jedzie, co wy, jaki rodzaj przewozu wykonuje, że jest to odbiór mleka z gospodarstw rolnych. W związku z tym korzystamy z tego trybu i możemy jeździć bez karty. Nie, nie, nie ma tu potrzeby, aby jeszcze bardziej to w sposób jakiś dokładniejszy dokumentować. Także, także możemy w takich sytuacjach jeździć bez karty w trybie O U T.
Mhm. Trzeba, trzeba tak jechać, żeby mleko się nie skwasiło.
Oczywiście, no.
A lubisz skwaszone mleko?
Też, ale to już takie jest skwaszone pod nadzorem, tak.
Tak, pod nadzorem. Dziękujemy za świetną odpowiedź.